Witam bardzo serdecznie, nazywam się Karolina Kołodziej i będę miała ogromny zaszczyt przeprowadzić wywiad z niezwykłym człowiekiem, biologiem, pedagogiem, dziennikarzem, autorem wielu prac naukowych z zakresu fitoremediacji, ale i nie tylko, przewodniczącym Instytutu Profilaktyki Zdrowia oraz Rady Naukowej DuoLife. Witam, panie doktorze.
Witam.
Proszę nam powiedzieć o swojej pasji.
Moją pasją jest poznawanie piękna i mądrości przyrody. Tak lapidarnie można odnieść się do tego, co oferuje nam świat natury. Przemierzam często kulę ziemską z jednego krańca na drugi. Może to i poetycko brzmi, ale prawda jest taka, że docieram często do takich kultur, które mają znikomy kontakt na przykład z medycyną współczesną. I jak się okazuje, żywiąc się tym, co las oferuje, nie mając kontaktu z specyfikami, które oferuje nam farmacja, ci ludzie żyją znacznie zdrowiej. To jest budujące, ponieważ w przyrodzie są wszystkie składniki, które pobudzają mechanizmy samonaprawcze naszego organizmu. Tak jesteśmy skonstruowani. Tak naprawdę geniusz naszego organizmu jest w zasadzie niezgłębiony. Problem polega na tym, że od zarania dziejów, kiedy człowiek pojawił się na kuli ziemskiej, wtedy były rośliny botanicznie czyste. Zwierzęta je spasając, dawały nam absolutnie czyste mięso. Dzisiaj to, co nam świat jest w stanie zaoferować, to wszystko jest zbyt mocno przetworzone. Poczynając od nawozów, poprzez sterydy, które się podaje zwierzętom dla przyspieszenia przyrostu masy, nie mówiąc o różnych antybiotykach, które też podaje się zwierzętom. One kumulują się w naszym organizmie jako w tak zwanym najwyższym poziomie przekazu pokarmowego. W konsekwencji my najbardziej na tym cierpimy. I to jest nieszczęście współczesnego świata. By chcieć to wszystko przynajmniej zrównoważyć albo zneutralizować, trzeba sięgnąć znów do źródła, czyli do naturalnych, ewentualnie ekologicznych upraw, które są czyste. Stamtąd pozyskać materiał, który w sensie współczesnej terminologii nie jest lekiem, ale jest czymś wartościowszym, bo pobudza mechanizmy samonaprawcze w naszym organizmie. I to mnie interesowało, mówiąc może nie od dziecka, bo od dziecka interesowałem się fenomenem przyrody, wychowywałem się w bieszczadzkich lasach. To jest też, jak na nasz kraj, coś najcudowniejszego, co może oferować przyroda.
Ta inspiracja sprawiła, że później kolejne kierunki studiów były dla mnie wyznacznikiem jakby progu poznawania tej mądrości przyrody. Dzisiaj im więcej poznaję tego, co jest fenomenem przyrody, mam większą pokorę przed jej mądrością.
Panie doktorze, każdy z nas marzy o pięknej sylwetce i tak naprawdę coraz więcej osób uświadamia sobie, że nadmierna waga jest czynnikiem ryzyka wielu chorób przewlekłych. Dzięki składnikom zawartym w ProSlimer możemy zmniejszać na przykład wydzielanie greliny, nazwanej hormonem głodu. W jaki sposób jeszcze ten produkt pozwala dbać nam o odpowiednią wagę?
Rzeczywiście tak jest, że nasza waga zależy od tej greliny i ten suplement sumarycznie ma wpływ na obniżenie syntezy greliny. Obiektywnie można to odczuć jako niechęć jedzenia. To znaczy, że racjonalizujemy podejście do żywności. Często niestety tak się dzieje, że mężczyźni mają większy problem z rezygnacją z czegoś, co zostało w dzieciństwie zakodowane jako smak domu rodzinnego zaproponowany przez mamusię. Jeżeli to była zdrowa żywność, to jeszcze dobrze, ale jeżeli jest to monotonia odżywiania, to już w tym momencie nie dopatruje się niczego dobrego. Dlaczego tak się dzieje? Otóż kiedy dojrzewa chłopiec czy dziewczynka, to jeszcze do okresu dojrzałości gruczoły grelinowe znajdują się na dnie żołądka i jelita. Później, kiedy zaczynają wchodzić w fazę dojrzewania, przenoszą się do, u kobiet do jajników, u mężczyzn do jąder. Ale u mężczyzn, i często z uśmiechem o tym mówię, chłopięcość pozostaje nie tylko w syntezie greliny, niezależnie od tego, że jądra już przejęły swoją funkcję i też produkują grelinę, to pozostaje ta chłopięca grelina na dnie żołądka jelita. I sumaryczne działanie powoduje, że ten smak dzieciństwa pozostaje na całe życie i preferują jakiś pokarm. Więc objadają się niejako, bo ciągle czują jakby głód. Więc powstrzymanie tego za pomocą sumarycznych składów. I tutaj wyznacznikiem zasadniczym to jest substancja, no, która decyduje o tym, że organizm przestaje syntetyzować tą grelinę. W zasadzie wszystkie z tych składów.
Czy owoce acai, goi?
Więc owoce acai i goi mają tą właściwość, że podawane do organizmu metabolizm przyspieszają. Automatycznie zgromadzony tłuszcz szybciej jest konsumowany. Ale ważną rolę spełnia tutaj Garcinia cambogia, czyli mangostan właściwy. Zawiera czterdzieści ksantonów i podobnie jak maka mejeni, ten wyciąg rośliny jest fenomenem w zakresie adaptogenności, ponieważ jest uniwersalny. On nie tylko spowalnia proces odkładania się tłuszczu, czyli przekształcania cukru w tłuszcz, ale już zgromadzony nawet tłuszcz tak zwany żółty, który u zwierząt nazywamy łojem, jest konsumowany, co dotychczas tylko chirurgicznie było możliwe.
Bardzo ważną rolę spełnia również wąkrota azjatycka, ponieważ wąkrota azjatycka w medycynie chińskiej, w kosmetologii była stosowana jako czynnik przyspieszenia regeneracji. Proszę sobie wyobrazić, że skutecznie preparat działa, likwidując tak zwany umowny brzuszek piwny, czy też sfalowane boczki u kobiet. Ja nie gwarantuję, że sylwetka osy pojawi się natychmiast, bo to trzeba później połączyć z dietą, o której na koniec jeszcze powiemy, jak powinna być przynajmniej umownie, skrótowo zbilansowana. Ale chodzi o to, że w tym momencie podawanie tego czynnika powoduje, że zgromadzony tłuszcz zaczyna być konsumowany, a wąkrota azjatycka przyspiesza proces regeneracji nowej skóry. Natomiast stara skóra staje się jakby zakładnikiem w procesie, bo jest już zestarzała i ja przypomnę tylko, że każdego dnia w organizmie dorosłego człowieka wymienia się dziewięć miliardów komórek. To oczywiście wszystkie nie dotyczą skóry, ale powiedzmy, że to jest milion czy półtorej miliona, ale on w sposób przyspieszony. Ten proces się dokonuje, dzięki czemu skóra młoda jak guma się naciąga, a stara jest konsumowana na rzecz tej młodej. Więc to zjawisko nie, oczywiście występuje w sposób naturalny, ale brzmi jak coś, co jest z bajki i istotnie ten preparat działa. To medycyna chińska już dawno udowodniła, że tkanki, które powoli się regenerowały, a potrzebowały elastyczności, po dodaniu wąkroty natychmiast zaczęły, mówiąc inaczej, spełniać swoją funkcję. Więc w tym zestawie te składniki działają w taki sposób.
A jak dodatkowo zielona kawa i ten młody jęczmień wspomagają jeszcze działanie?
Przy okazji. Więc właśnie młody jęczmień to przede wszystkim chodzi o kwas chlorogenowy, bo jęczmień młody nie może być starszy niż sześciodniowy, więc on wtedy zawiera optimum składu, podobnie jak kiełki roślinne. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nasiono każdej rośliny zawiera maksimum tego, co potrzeba do stworzenia nowego życia. Natomiast nasze enzymy, gdybyśmy zjedli nasiono jakiejś rośliny, nie jest w stanie strawić. Natomiast temperatura i wilgotność powoduje, że uwalnia się w krótkim czasie wszystko. Dlatego kiełki, a w tym przypadku skiełkowany młody jęczmień, zawiera ogrom kwasu chlorogenowego, który jest czynnikiem zasadniczym dla konsumpcji tak zwanego odłożonego tłuszczu. Wspomaga go również zielona kawa, bo ona tym samym torem podąża. Tak więc widzą Państwo, jaki jest komplet działania. To wszystko zostało synergizowane i proszę mi wierzyć, że sprawność działania w stosunku do wagowych ilości, gdyby ktoś chciał sobie odrębnie działać, to po pierwsze nigdy nie uzyska takiej proporcji, bo najczęściej w warunkach domowych dajemy łyżkę do łyżki, łyżki, a tutaj tysięczne miligrama decydują o uzyskaniu synergii. To są żmudne prace. W odniesieniu do tego zjawiska w medycynie chińskiej, jeżeli chciał ktoś uzyskać synergię, to czasami cztery pokolenia nad tym pracowały. Wiedzą Państwo, że nie jest tajemnicą, iż ludzie mają szczególną energię. I we współczesnym świecie też są ludzie o innej wrażliwości odbierania impulsów przyrody.
W kulturze europejskiej słynna Hildegarda z Bingen, czy w Polsce chociażby ojciec Klimuszko. Były to osoby obdarzone nieprawdopodobnym darem, które pozwalały im określić, że roślina jest zdrowa, podobnie jak to czynią zwierzęta. A równocześnie podpatrywanie zwierząt pozwalało wybrać środowiska to, co skutecznie działa w określonym obszarze. Więc w medycynie chińskiej ustalono to, ale praprapradziadek przekazał to swojemu synowi, nie dokończył badań, bo to wszystko było metodą prób i błędów. Dzisiaj mamy chromatograf, mamy komputery, które jeżeli zaaplikuje im się program określony, one określą to, co ktoś pracował nad tym kilkaset lat, sumarycznie zbierając pokolenia, doświadczeń pokoleń. Dzisiaj uzyskujemy to w pół roku albo w rok czasu, ale naprawdę nawiązujemy do starej tradycji, synergizacji i wykorzystujemy najnowsze osiągnięcia medycyny czy fizjologii w zakresie stosowania biologicznie aktywnych substancji.